To już 120 lat, odkąd działa firma znanych sądeckich zegarmistrzów. Zakład mistrzowski rodziny Dobrzańskich mieści się przy ulicy Jagiellońskiej i obecnie prowadzi go Jan Dobrzański.
Najpierw dziadek, potem i dziadek zmarł w 1939 roku, potem tatuś przejmował i ja od 71 roku. W Polsce chyba nie ma takiej firmy z takim rocznikiem 120-letnim, żeby była w tradycji.
Co ciekawe, jubileusz 120-lecia obchodzi także zegar na ratuszowej wieży. Od początku nakręcaniem i konserwacją mechanizmu zajmowała się właśnie rodzina Dobrzańskich. Codziennie trzeba pokonać 112 schodów, aby dostać się do ratuszowej wieży.
Wczoraj byłem o godzinie 7 wieczór, no to dzisiaj mogę najpóźniej do godziny 10, bo potem już stoi. No trzeba niestety kombinować. Jak chcę coś sobie wyjechać, załatwić coś, no to muszę przyjść wcześniej, potem trzeba wieczór jeszcze przyjechać, dokręcić albo rano dokręcić. Także no czasem albo prosić dzieci.
Albo prosić dzieci.
I jak dodaje Jan Dobrzański, od tego obowiązku nie ma przerwy. W przypadku choroby czy wyjazdu obowiązki przejmują członkowie rodziny.
Jak wchodziłam w tą rodzinę te 40 parę lat temu, to nie spodziewałam się, że to jest taki zaszczyt jak i taki obowiązek, proszę pana. Bo ja się, że tak mówię, brzydko wżeniłam w zegary, w zegar ratuszowy, w zakład zegarmistrzowski. Męża mam mało, bo on jest od rana do nocy w zakładzie, to jest jego pasja, jego powołanie. A ja wsiąkłam w to wszystko tak samo i też kocham zegary.
Uroczystości jubileuszowe rodziny Dobrzańskich odbyły się w cechu rzemiosł różnych. Były życzenia i gratulacje od rodziny, przyjaciół sądeckich rzemieślników oraz starosty sądeckiego, wójta gminy Chełmiec i prezydenta Nowego Sącza.